Witamy w naszej dzisiejszej analizie. Mamy przed sobą, no, naprawdę intrygujący tekst. Kybalion, starożytna mądrość, podobno od samego Hermesa Trismegistosa. Tak, tekst, który obiecuje swoisty uniwersalny klucz do rzeczywistości. I to ostrzeżenie na początku. Usta mądrości są zamknięte dla wszystkiego z wyjątkiem uszu zrozumienia. Właśnie. Zastanówmy się, czy ta wiedza, no, sprzed wieków ma coś do zaoferowania dzisiaj? Jaki jest ten pierwszy fundamentalny punkt? Punkt wyjścia to prawo mentalizmu. Kybalion mówi jasno, wszystko jest umysłem, wszechświat jest mentalny. Czyli?
Że wszystko, co widzimy, czego doświadczamy, materia, energia, życie, to wszystko jest jakby myślą.
Dokładnie tak. Jest mentalnym tworem, kreacją nieskończonego umysłu, który Kybalion nazywa wszystkim. To nie jest, powiedzmy, fizyczna maszyna, ale bardziej jak sen, myśl w tym kosmicznym umyśle. To dość radykalne. Ale jeśli tak, to y, jak to pomaga nam zrozumieć takie rzeczy jak, no nie wiem, zjawiska psychiczne, intuicja? One często wydają się takie nieuchwytne.
No właśnie. Jeśli fundamentem jest umysł, to te zjawiska przestają być dziwactwem. Stają się jakby naturalną częścią systemu. Telepatia, siła woli, to wszystko operuje na tej mentalnej płaszczyźnie.
Rozumiem. Czyli zrozumienie tego to jakby pierwszy krok do, no, do panowania nad tym. Tak sugeruje Kybalion, cytując: ten, kto uchwyci prawdę mentalnej natury wszechświata, jest bardzo zaawansowany na drodze do perfekcji. To podstawa. Okej, idźmy dalej. Kybalion mówi też o prawie wibracji. Nic nie spoczywa, wszystko jest w ruchu, wszystko wibruje.
Tak. I to łączy się bezpośrednio z prawem biegunowości. Wszystko jest podwójne, wszystko ma swoje bieguny. Te dwa prawa działają razem. Jak to połączyć? Wszystko wibruje i wszystko ma bieguny. Wibracja wyjaśnia, że różnice między, powiedzmy, duchem a materią to tylko różnice w częstotliwości wibracji. Duch wibruje niewyobrażalnie szybko, materia bardzo wolno.
A biegunowość?
A biegunowość mówi, że te rzeczy, które postrzegamy jako przeciwieństwa, ciepło i zimno, światło i ciemność, miłość i nienawiść.
Odwaga i strach.
Dokładnie. To nie są absolutnie różne rzeczy, to są dwa końce tej samej skali. Różnią się tylko stopniem, czyli właśnie poziomem wibracji.
Aha, tu jest ten moment, czyli strach i odwaga to ta sama energia, tylko na innym poziomie. To otwiera zupełnie nowe możliwości.
Właśnie o to chodzi w mentalnej transmutacji, o której mówi Kybalion.
To jest sztuka świadomej zmiany jednego stanu mentalnego w drugi, poprzez zmianę wibracji.
Albo polaryzacji. Tak, tekst mówi, by zmienić swój nastrój lub stan mentalny, zmień swoją wibrację. Albo jeszcze precyzyjniej, używając prawa biegunowości. By zniszczyć niechcianą częstotliwość mentalnej wibracji, skoncentruj się na przeciwnym biegunie. Brzmi potężnie, ale czy Kybalion daje jakieś, no wiesz, wskazówki, jak to konkretnie zrobić? Jak się skoncentrować? Czy to tylko siła woli?
Nazywa to sztuką, co sugeruje, że to coś więcej niż jednorazowy wysiłek. To umiejętność, którą się rozwija. Chodzi o świadome kierowanie uwagi, mentalnej energii na ten pożądany stan, wzmacnianie go.
To trochę jak ćwiczenie mięśnia mentalnego.
Można tak powiedzieć. I to prowadzi nas płynnie do kolejnego prawa, prawa zgodności. Słynne tak jak na górze, tak i na dole. Tak jak na dole, tak i na górze.
Czyli zasady działające w naszym umysle, w mikrokosmosie, są takie same jak te rządzące wszechświatem, makrokosmosem.
Dokładnie. Istnieje analogia, harmonia między różnymi płaszczyznami fizyczną, mentalną, duchową. Możemy wnioskować o jednym na podstawie drugiego. Badając, jak my tworzymy myśli, możemy zrozumieć, jak wszystko tworzy wszechświat.
To daje narzędzie do zrozumienia tego, co nieznane, przez pryzmat tego, co znamy w sobie. Ciekawe. Ale jest jeszcze prawo rytmu, prawda?
Tak. Wszystko płynie. Ruch wahadła manifestuje się we wszystkim. To opisuje te naturalne cykle, przypływy i odpływy we wszystkim.
W nastrojach, emocjach, w życiu, wzloty i upadki. Zgadza się. Rytm jest nieunikniony. Ale Kybalion podsuwa coś fascynującego. Ideę neutralizacji rytmu. Neutralizacji. Czyli zatrzymania tego wahadła?
Nie do końca zatrzymania. Raczej wzniesienia się ponad jego działanie na niższej płaszczyźnie. Wyobraź sobie, że wahadło porusza się na dole, a ty świadomością jesteś na wyższym poziomie.
Jakbyś obserwowała to z góry, nie dając się wciągnąć w te wahania. Coś w tym rodzaju. Chodzi o użycie wyższych praw, jak polaryzacja, żeby utrzymać równowagę mentalną mimo naturalnych cyklów. Kybalion mówi, rytm można zneutralizować, stosując sztukę polaryzacji, czyli znów wracamy do świadomego utrzymywania pożądanego stanu mentalnego, niezależnie od okoliczności czy nastrojów, które przychodzą i odchodzą.
Właśnie. To jest ta sztuka utrzymania równowagi, panowania nad sobą.
Podsumowując, Kybalion rysuje obraz wszechświata jako mentalnej kreacji, która działa według uniwersalnych praw, mentalizmu, wibracji, biegunowości, zgodności i rytmu. A kluczem jest zrozumienie ich i no, zastosowanie w praktyce. Szczególnie poprzez tę mentalną transmutację, świadomą zmianę stanów wewnętrznych. Jak podkreśla tekst, prawdziwa transmutacja hermetyczna jest sztuką mentalną. To praca wewnętrzna. I tu pojawia się, myślę, prowokujące pytanie na koniec. Skoro wszechświat jest mentalny, a my możemy używać tych praw do kształtowania własnego umysłu,
To jakie są granice tej mocy? Czy opanowanie tych zasad pozwala tylko na wewnętrzny spokój? Czy może też na bardziej świadome wpływanie na naszą zewnętrzną rzeczywistość?
no właśnie, czy możemy stać się bardziej przyczyną niż tylko skutkiem zdarzeń, jak sugeruje prawo przyczyny i skutku, o którym też Kybalion wspomina?
Co jeszcze można odkryć, używając tego uniwersalnego klucza? To pytanie, które chyba pozostaje otwarte dla każdego, kto zdecyduje się zgłębić te idee.